No. Kurde. Jeszcze nic nie zrobiłam, a już do mnie strzelają. Dobra, schowaj się, schowaj się. Okej. Jakoś przeżyliśmy. Na razie. Dobra, jeden z głowy. Co? Chyba se żartujesz. Stary. Gdzie ja jestem w ogóle? Ło! Nie, i to mnie zabiło, no. No, chyba se żartujecie. Snajperzy muszą być cholernie upierdliwi. Och. No jasne, zaraz oberwę piętnaście tysięcy razy. Nie żyjesz. No, skakuj, skakuj, skakuj. O. Bogu dzięki. Zaraz, gdzie ja idę? Aha, tu.
Ach tak, winda. Nam się otworzy, jak ten nasz pomocnik nam otworzy. Jak on się nazywał, kurde. Ach, za długo w to nie grałam. No, może wejdziemy na komputer? Ej, swo, ciekawe by było, jakby Faith zaczęła grać. <laughs> Gramy w Mirror's Edge. Nie ma tu Mirror's Edge. Dobra, dawaj ten komputer. Kurde. Hmm. Pochodźmy sobie po monitor. A, co to było? Ale fajne. Zrób tak jeszcze raz.
Masz przed sobą windę. Udało mi się ją odblokować.
O.
Pojedź nią do serwerowni, stamtąd powinnaś dostać się na szczyt i do Kate.
Super. O, tutaj możemy podziwiać widoki jako jedyna winda w tej grze. No, może za chwilę, bo... O! Proszę, jakie piękne miasto. Helikopterek.
Cholera. Drzwi bezpieczeństwa na dach zamknięte. Rozwal serwery. Zasilanie siądzie na chwilę i będziesz mogła otworzyć drzwi.
Tak. Plus kolejni gliniarze do wykończenia.
Okej. Masz pod nosem podgląd całego miasta. Hej. Cholera! Chyba zabrali Kate na dach. Już leci śmigłowiec. Musisz się pospieszyć.
To tu jeszcze w, w tyłek dostać. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? A, jeszcze ktoś, kurde. Jeszcze jeden. Dobra, teraz serwery. A nie, ten już jest rozwalony. Tu i tu. Chyba wszystkie. Ja. Teraz już prosta droga na dach.
Mm. A, tu. <laughs> Wpisywanie poziomu.
Witaj, Faith.
Scyzo! Ale przecież...
No tak, podejście typowe. Cóż, dokładnie dlatego mogę.
Kto na ciebie na smyczy?
Powiedzmy, że wiem, kto to włożył.
Callahan. Dlaczego my jesteśmy niegroźni?
Na wojnie najpierw należy przełamać linię komunikacyjną, ustrzelić posłańców. Bez Pope'a i bez sprinterów wasi klienci zostaną odcięci od siebie. Miasto to miasto.